W naszym spotkaniu bierze udział przewodniczący Komisji Budżetu Rady Powiatu, członek Komisji Edukacji, który doskonale zna sytuację naszej oświaty. Są również zaproszeni dyrektorzy, dwaj dyrektorzy jako przedstawiciele wszystkich dyrektorów. No nie chcieliśmy prosić wszystkich. Jeżeli będzie taka potrzeba, zrobimy spotkanie ze wszystkimi dyrektorami. Natomiast jest pani dyrektor Fałek, dyrektor zespołu ponadgimnazjalnych szkół zawodowych numer 6, o której ostatnio głośno jest w naszej prasie. Środowisko tej szkoły jest trochę rozżalone, ponieważ ta szkoła, chcę powiedzieć, powstała właściwie od początku. Kiedyś tam było liceum, które zostało zlikwidowane. Było technikum technologii odzieży, do którego nie ma już naboru. Chcę powiedzieć, że do tego zawodu jest tylko nabór do jednej szkoły w całym województwie, w Łodzi. Także to nie tylko u nas. Natomiast kierunki, które są, są nowe. To jest wysiłek pani dyrektor, wszystkich nauczycieli, że są nowe zawody. Szkoła w tym roku ma nawet lepszy nabór niż w ubiegłym roku. My tam zrobiliśmy takie prace, które robimy w innych szkołach. Remonty dachu, termomodernizację, zieleń wokół szkoły. To, co robimy w innych szkołach. Także ta szkoła nie jest żadnym wyjątkiem. I myślę, że tutaj pani dyrektor odniesie się do tych artykułów, o których ostatnio tutaj, które ostatnio były w naszej prasie. Jest dyrektor Rupniewski, dyrektor, gdzie w tej szkole robi się w tej chwili jest w tej chwili realizowana największa inwestycja, budowa sali dydaktycznej za 8 200 000. W tym roku do przerobienia, tak nieładnie powiem, to jest 2 400 000 złotych. Szkoła, która ma bardzo ciekawe zawody, techniczne zawody, gdzie zawsze jest duży nabór. I jak wspomniałem już wcześniej, to pierwszy etap tej takiej poważnej inwestycji, kolejny to samochodówka, dlatego też ci dwaj dyrektorzy są do Państwa dyspozycji, pewnie się ustosunkują do tego, co się dzieje w ich szkołach.
Ja bardzo serdecznie, bo akurat tutaj, tak jak Pani widzę, żadnej z Pań nie widziałam w szkole u mnie ostatnimi czasy, także bardzo serdecznie do szkoły zapraszam. I korzystając z okazji, że dzisiaj mogę się tu z Państwem spotkać, chciałam udowodnić, że szkoła się wbrew temu, co tu ostatnio i w tym artykule pisało i co się mówi, rozwija. W tym roku dokonaliśmy naboru o 40 osób większego w stosunku do ubiegłego roku. Pełen nabór do 5 klas. Te kierunki, które aktualnie są przez nas prowadzone, to w zasadzie zupełnie inne kierunki niż się utarło mówić o szkole włókiennik. Technik technologii odzieży to tylko klasa trzecia i klasa czwarta technikum. Już od 2 lat naboru nie dokonujemy. Natomiast technik cyfrowych procesów graficznych, technik usług fryzjerskich, czy teraz to liceum plastyczne, to są tego typu kierunki, które naprawdę wszędzie w całym kraju cieszą się wielkim powodzeniem, a myślimy o techniku usług kosmetycznych, bo przyszłościowo kolejne 2 lata ma on być rozwijany z pułapu szkoły gimnazjalnej. Stanowiłoby to taki komplet zawodów w zasadzie ze sobą współgrających. No i oczywiście zasadnicza szkoła zawodowa kształcąca uczniów w zawodzie fryzjer.
Na potrzeby tych uczniów co roku wielkimi staraniami staramy się, dzięki oczywiście wielkiemu wsparciu zarządu, zapewnić tym uczniom jak najlepsze warunki. Przede wszystkim warunki do nauczania, dzięki pozyskanym środkom i własnym sumptem pozyskanym i przekazanym z budżetu ogólnego powiatu mogliśmy dokonać takich remontów, dzięki czemu młodzież ma zapewnione godne warunki, jest dokonana pełna termomodernizacja, dach, który po 2 lata temu burzach i tornadach został w zasadzie uszkodzony i zerwany, został zreperowany, ale jednocześnie przynosi to również efekty ekonomiczne. Utrzymanie szkoły w tym roku jest mniejsze niż w roku ubiegłym, mimo wzrostu kosztów mediów i wzrostu kosztów utrzymania ze względu na trudną zimę. No a jeżeli chodzi o same warunki dydaktyczne, a przecież po to szkoła istnieje, to młodzież co roku ma coś dodatkowego pozyskiwanego bądź organizowanego. A to 2 lata temu asystentura Comeniusa i dodatkowy program i asystent językowy z Turcji. A to środki unijne pozyskane, gdzie młodzież naprawdę w bardzo nowoczesny sposób jest w tej chwili kształcona w zawodzie technik usług fryzjerskich, stąd pewna popularność tego typu technikum. Dzięki tym środkom dodatkowe zajęcia. Już tyle razy było mówione na terenie powiatu i szczególnie na ten temat zorganizowana konferencja, ale i zajęcia dodatkowe zawodowe ze stylizacji, z wizażu, język obcy zawodowy, prowadzenia małej firmy, wyposażona pracownia stylizacji, pracownia fryzjerska na potrzeby tych uczniów. A oczywiście, że jeżeli projekt po 2 latach nie będzie już realizowany, to pełna ta baza pozostanie dla uczniów następnych. Jeżeli chodzi o liceum plastyczne, to pani pytała, to jest pierwszy rok. Z całą pewnością, wtedy, kiedy otwieraliśmy technika usług fryzjerskich, była jedna pracownia lekko przystosowana. Jeżeli już mamy dwie stylizacji z tablicą interaktywną i z pełnym wyposażeniem, tak jak profesjonalny salon fryzjerski, pracownię do technikum usług fryzjerskich, stąd nabór na dwie klasy. Rodzice przychodzą, uczniowie widzą i kierunek się rozwija. Zresztą istnieje taka potrzeba, bo i zapotrzebowanie na tego typu zawód i nie tylko u nas w powiecie, ale wszędzie istnieje. A realizacja projektu daje w pełni możliwość zatrudnienia nie tylko u nas i samozatrudnienia, ale również i gdzie indziej. Jeżeli chodzi o liceum plastyczne, aktualnie kończymy przygotowywanie sali na potrzeby zajęć z malarstwa i z rzeźby. Natomiast jeżeli chodzi o pozyskanie kadry, to możemy się naprawdę pochwalić wysoko wykwalifikowaną kadrą do przedmiotów artystycznych. Jest sporo tomaszowian, którym leży na sercu to, aby właśnie ten zawód artystyczny, bo tak można nazwać, to uzyskuje każdy z uczniów na końcu liceum plastycznego po ukończeniu liceum i po Zdaniu egzaminu dyplomowego tytuł plastyka, żeby się na tym terenie rozwijał, dlatego że są tu wielkie tradycje i możliwości do tego, żeby plenery organizować i faktycznie, żeby tych uczniów w tym zawodzie kształcić. Nie ma tego typu szkoły, zresztą w całym makroregionie. Rzeźby będzie uczył profesor Dudek, profesor ASP. Historii sztuki, osoba też z ASP z Łodzi po historii sztuki. Malarstwa Tomaszowianka, która też ma wielkie osiągnięcia w tym zakresie. A przedmioty specjalizacyjne, takie jak reklama wizualna i dekorowanie wnętrz, zdają się być na tyle atrakcyjne, że tak jak tutaj nieraz były jakieś takie słuchy, z pracą przyszłościowo tych osób, wiedząc jak to się w dzisiejszych czasach rozwijają właśnie tego typu kierunki, jakie zapotrzebowanie jest różnego typu firm dotyczące zarówno dekorowania wnętrz, jak i przygotowania różnego typu ekspozycji, reklamy wizualnej poszczególnych firm, nie będzie. Bo jeżeli ktoś gdzieś tam nie będzie zatrudniony w jakiejś firmie, to sobie samo zatrudnienie sam zapewni. Także zdawać by się mogło, że szkoła, ja takie odnoszę wrażenie, po raz pierwszy od kilku lat dokonała tak dobrego naboru, tak dobrze się rozwija. Po wielu tych remontach, które zostały wykonane, faktycznie młodzież ma niezłe warunki, z wyjątkiem sali gimnastycznej. A sala gimnastyczna, którą teraz mamy, jest naprawdę niepełnowymiarowa. Zresztą ci z Państwa, którzy przychodzą, to wiedzą, że spotkanie ogólne młodzieży, prowadzenie zajęć wychowania fizycznego, możliwość jest ograniczona. To jest 127 metrów kwadratowych. I te działania, które podejmujemy, a na które w jakiś sposób, w jakimś sensie już uzyskaliśmy przychylność zarządu, to tylko po to, żeby po prostu młodzież osiągała lepsze wyniki w sporcie, żeby młodzież mogła się w tym zakresie rozwijać. Zresztą wstyd, żeby w dzisiejszych czasach szkoła nie miała pełnowymiarowej sali. Nie mówimy o hali widowiskowej, tylko o sali gimnastycznej. Wymiary 22 na 32, tak żeby było pełne boisko do koszykówki, ale bez wielkiego zaplecza, bez wielkiej widowni, bo i koszty utrzymania są zupełnie niepotrzebne. Tego typu sale na terenie powiatu tomaszowskiego są. Więc tak mi się wydaje, że po prostu, a chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że bardzo krzywdzące są właśnie w związku z czym tego typu opinie, bo i tego typu artykuły. I nauczyciele, i uczniowie, cała społeczność szkolna i rodzice naprawdę wiele robią, żeby z roku na rok w szkole było coraz lepiej. Natomiast mówienie, typowanie za 2-3 lata szkoły, która by miała ulec likwidacji, robi nam wiele krzywdy i cała nasza praca idzie w niwecz. Bo rodzice słyszą, zastanawiają się, a może tak, a może inaczej. Także ja odbieram to jako wielką krzywdę dla szkoły i zresztą wszyscy nauczyciele tak odbierają, że jest to wielka krzywda dla szkoły i dla uczniów.
Część zarzutów jest w stosunku do mojej gazety artykułowana, chociaż bez wymieniania tytułu. Ja może kilka zdań. Pani dyrektor, chciałam się do pani zwrócić, ponieważ ja to osobiście w rozmowie artykułowałam niejednokrotnie, że jestem pełna podziwu dla pani zdolności jako menadżera oświaty I to w ogóle to, że pani i pani zespół zabiega o dobro waszej szkoły, nie ulega najmniejszej wątpliwości. Gdybym ja była starostą, to bym natychmiast panią zatrudniła jako osobę odpowiedzialną za oświatę w powiecie. No ale to taki ten żart. Natomiast nie ulega wątpliwości z naszego punktu widzenia, z punktu interesu mieszkańców powiatu i podatników, inwestowanie w szkołę przystrefowej to jest porażka. No. Błąd nastąpił w momencie likwidacji budowlanki i tutaj stanowisko, czy moje, czy całej gazety, się nie zmienia i będziemy to podtrzymywać, niezależnie od tego, co tutaj pada, jakie liczby. A
A ja bardzo serdecznie zapraszam do szkoły, także można wszystko zobaczyć.
Ja może tutaj jeszcze dodam, bo też czyni nam się zarzut zarządowi, że zrobiliśmy dach w tej szkole. To 2 lata temu chyba bodajże było.
Tak.
Jeżeli dach przeciekał, były naprawdę zalania, to można było, ta szkoła mogła funkcjonować bez zrobienia dachu. Zresztą pozyskaliśmy pieniądze z Ministerstwa Edukacji na ten dach i dach kosztował 140 chyba 5 tysięcy, 3 tysiące z ministerstwa.
5 tysięcy, a 93 tysiące pozyskane z Ministerstwa Edukacji.
Także niewiele nas to kosztowało i w tej chwili nie ma przecieków, a jest zrobiona termomodernizacja i ładnie wygląda ta szkoła.